Elo.
Elo.
Z tej strony Mati. Może większość z was powinna mnie raczej znać, a jak mnie ktoś nie zna, no to moje imię to Mati, jak już mówiłem.
Jestem nastolatkiem.
XD. <laughs> Nie no, możecie mnie kojarzyć, nie wiem w sumie skąd, z Instagrama niektórzy właśnie z YouTube'a, ze szkoły. Może ktoś mnie kiedyś spotkał, na przykład na obozie. Może ktoś mnie widział na kanale Bogumiła Borkowskiego, do którego kanału was serdecznie zapraszam. Podam jego nazwę w opisie, chociaż nie jest trudna, bo po prostu Bogumił Borkowski. No, jest to mój ziomal, no i w ogóle chcemy mu dobić, w sensie ja chcę, nie wiem, on też bardzo chce 100 tysięcy subów na kanale, więc mam nadzieję, że to się uda. No i w ogóle też na moim kanale mam nadzieję, że dobijemy te 100 subskrypcji, ponieważ na 100 subskrypcji możliwe, że zrobię giveawaya. Na co? Ja wiem, wy nie wiecie. Mam nadzieję, że to będzie dla was ciekawe, no i w ogóle co? Wiadomo, z jakiejś przyczyny siedzimy teraz już półtora miesiąca w domu, przynajmniej ja. Chociaż większość z was też powinna, bo...
Wiem, w jakim wieku mniej więcej mnie oglądacie.
No i co? I w sumie nie ma co robić tak naprawdę. Gry, tylko gry i gry. No i nauka. Mam lekcje codziennie, w sensie w poniedziałek, piątek do godziny tam 14, 15, czasami do 16. No a później po prostu no, albo nauka do egzaminu ósmoklasisty, przepraszam. No bo jestem w ósmej klasie, albo gry później. No ale to już jest w sumie nudne, więc postanowiłem, że zauważyłem u jakichś tam innych youtuberów i w ogóle, no, że mają takie coś. No ja takie na początku, już to widziałem 4 lata temu chyba na obozie. Mój wychowawca miał na obozie takie coś, no ale wtedy jeszcze nie kumałem, co to jest. No i teraz postanowiłem, że kurczę, wszyscy to w sensie dużo osób, które znam, to ma, więc może też sobie zamówię. No i podpytałem tam jednego mojego ziomala, jak to się nazywa i w ogóle. No i powiedział mi, że to jest kendama. Ja tak, kendama?
Ty co?
No i spoko. Wszedłem sobie na stronkę na internet, poszukałem trochę, zamówiłem za 9 dyszek chyba. Według mnie się opłaca, za 9 dyszek taka zabawka. Japońska zabawka, ją z firmy, nie wiem, czy zauważycie tutaj, pewnie będziecie to widzieli odwrotnie, ale firma Chrome. Duńska firma, mają siedzibę w Danii, no ale japońska zabawka, heh. W Japonii też produkują takie coś. No ja jak sobie zamówiłem, to takie musiałem ogarnąć chyba, co się z tym robi i co to jest. No i obejrzałem sobie kilka filmików i nie stwierdziłem, tylko No Boże, jak to powiedzieć? No <coughs> nauczyłem się, można powiedzieć, że to jest ken. Ken, czyli po japońsku to znaczy miecz. I ten ken ma tak jakby trzy kubeczki. Big, small i base. Duży, mały, no i mniejszy, taki podstawowy. No i ma tutaj też spike'a. Spike, czyli to taka wystający patyk zaokrąglony na końcu. Wszystkie. A, jest jeszcze tama, czyli kula po japońsku. Tylko że kendama, no to pisze się przez D, a nie przez T, no logiczne.
W sensie no nielogiczne, <laughs> XD, ale.
Po prostu tak. No i w ogóle co się z tym robi, co nie? Bo co można, jak ktoś widzi taki patyk i co, no to co, odbijać sobie, nie wiem, co to baseball? No i oczywiście nie. Tama ma tutaj dziurę. O, dziurę. No i jest patyk. No i można na przykład nabijać, podrzucać i nabijać sobie. Można też, właśnie są triki, które zaraz wytłumaczę, na kubeczki poszczególne. No i też są jakieś pewnie inne triki, ale jeszcze ich nazw nie znam, bo dopiero mam to drugi dzień. No i tam się robi różne triki, tam jakieś hopsasa, hopsasa, to się podrzuca, obraca jakoś łapy i na to. No i na razie takie podstawowe triki, chyba pierwsza, jak ktoś to kupił, no to jest Big Cup, Small Cup, Base Cup, no i właśnie ten. I właśnie, Boże, jak to się nazywało? Dobra, patyk. Zaraz sobie przypomnę nazwę, bo przed chwilą to powiedziałem, tylko zapomniałem, krótką pamięć. No i Big Cup, jak możecie zauważyć, nie wiem, czy zauważycie, jeden z tych kubeczków, ten jest mniejszy od tego. No i właśnie o to chodzi, że z angielskiego duży to jest big. Więc jak podrzucamy tamę na duży kubeczek, to to się nazywa big cup, czyli duży kubeczek. Jak na mały, to jest small cup. Jak na ten tutaj na dole, to to jest base cup, no bo tak jakby baza to jest taka. No i na patyk jak nadziewamy, to się nazywało na sy. Przed chwilą to mówiłem, wy pewnie to wiecie, zapamiętaliście, a mi teraz uciekło z głowy. No dobra, ale nieważne. No i można sobie tak przerzucać, można sobie przerzucać pomiędzy nimi, robić sztuczki, w ogóle są zawody z tego i tam są tacy kozacy, że ja nie kumam w ogóle, jak oni to robią. Możecie sobie zobaczyć na YouTubie, tam Kendama Championship in Japan na przykład, albo in USA, albo też we Włoszech oglądałem, jak były zawody. No i co? I w ogóle mam zajawę na tą zabawkę. W sumie to przez Bogumiła, o którym już wspominałem.
No bo w sumie zauważyłem to u niego na kanale i też u... Nie, u Bogumiła w sumie. No i też u... Nie, u Bogumiła w sumie. No i od kolegów podpatrzyłem, od jednego kolegi w sumie. Z którym może będzie odcinek. Oczywiście po tej przerwie, z wiadomych jakich przyczyn jest. Więc może później się umówimy. No i co? I podpatrzyłem to. Już się nauczyłem tych kilku trików podstawowych, o których wam wspominałem. Jeszcze tam kilka, ale to na przykład jakieś sekwencje, że podrzucam, obracam tamą dookoła i dopiero ląduję na kubeczek. Ale to jest takie moje jakieś triki, nie, to nie ma żadnej nazwy jakiejś super. No i co? W ogóle jak wam się nudzi, co nie? To jest w ogóle zabawka, no, dla chłopaków i dla dziewczyn, tak? Kto chce, tym się bawi. Jak wam się nudzi w domu, to po prostu zachęcam do kupna tego. To nie jest sponsorowany odcinek, ale po prostu zachęcam, jak ktoś się nudzi i nie ma co robić, no to naprawdę jak ktoś przy tym przysiądzie pierwsze 15 minut, to już naprawdę można się tak, że ja po prostu w każdym wolnym czasie pomiędzy lekcjami już to sobie odbijam i nowe.
Triki robię.
Co jeszcze mogę powiedzieć, że są różne typy kendam. Akurat ja mam z tej firmy Chrome i to jest model Pop, czyli taki mniejszy model. O, tak wygląda. Tutaj już jest zdarte, bo w drugim dniu już mam tak zdarte XD, ale kula to kula. Jest też Strogo i jest też jeszcze jakiś jeden, którego nazwy nie pamiętam, ale jak sobie poszukacie na przykład kendama Chrome, wpiszecie, no to będziecie mieli różne. Są też kendamy sygnowane kendamowcami, chyba tak to się mówi. Czyli tymi ziomalami, którzy robią te triki, w ogóle są mistrzami świata itp. No i one już są takie droższe, bo one są chyba w cenie 200 zł około, 230 zł około. Myślę, że w takiej cenie dostaniecie takie. No i w ogóle te Strogo też tak w granicach 170, trochę tańsze od tych sygnowanych. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Czy coś jeszcze miałem powiedzieć? To jest taki trochę krótki odcinek, bo w sumie to wyszło tak ze spontanu, bo sobie zamówiłem. A w ogóle to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Pozdrawiam. Będzie do miniaturki. No. <coughs> Jezu, co ja tu robię? No i co? Zapraszam na pewno na mojego Instagrama, którego będziecie mieli w komentarzu na dole. Mogę wam przeliterować: cyry, iny, g, e, y, podłoga, b, o, y, y. No i na tym Instagramie w ogóle będą się pojawiały Informacje, kiedy będzie odcinek. Też będę tam robił pytania do Q&A, które będzie w następnym odcinku, myślę, albo za dwa odcinki na tym kanale. Ponieważ chciałem zrobić Q&A, żebyście się czegoś dowiedzieli o mnie. No i co jeszcze? Chyba to tyle. Pamiętajcie zasubować, bo na 100 subskrypcji będzie giveaway. Możliwe, że na Kendamę, nie wiem. W sensie może. A myślę, że wiele z was chciałoby taką kendamę fajną. O. Bo naprawdę fajna zabawka, jak już wspominałem. I to chyba tyle. Co, podlinku... Nie, nie podlinkuję. Nie umiem jeszcze linkować. Po prostu napiszę wam pod spodem kanał Bogusia. Dobijmy mu 100 tysięcy subów, a mi 100, czyli 1000 razy mniej. Myślę, że 100 subów nikogo nie zbawi, a ja będę z tego naprawdę zadowolony. I w ogóle też na Instagramie mam nadzieję, że uda mi się dobić te 4 stówki, bo mam 300 chyba 15, więc udostępniajcie. No i co? Może też zrobię odcinek właśnie z kimś, z ziomalem, od którego też się zajawiłem. Kendamą, tak, kendamą. No i może też zrobię odcinek, jakiś poradnik w ogóle, na przykład jak robić triczki, napiszcie, czy byście chcieli, bo myślę, że to byłoby ciekawe i też wiele z was mogłoby się nauczyć. Na przykład na jednym odcinku bym uczył na przykład Big Cupa i to byłyby takie krótkie odcinki, na przykład, nie wiem, 5-minutowe, 4-minutowe, bo myślę, że takie odcinki do Kendam są takie najłatwiejsze, bo jest krótko, tak z mostu, jak to się mówi potocznie, i po prostu zrozumiale, tak? O Jezu, żebyście wiedzieli. No i co? I to chyba tyle. Czy jeszcze coś? Chyba nie. Mówiłem już o Instagramie, o YouTubie, opowiedziałem o tym. Czy coś jeszcze miałem powiedzieć? Chyba nie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Trwał 12 minut w sumie, 11 minut na razie minęło filmiku. Może dobijemy tych 12. No i zapraszam was na te media społecznościowe itp., chociaż to nie jest dla mnie najważniejsze, po prostu fajne, dla mnie najważniejsze jest nagrywanie dla was, żebyście wy mieli co oglądać i żeby to było ciekawe, a nie na przykład tak jak niektórzy nagrywają, nie wiem, na przykład jak jedzą pizzę, co nie, bo też są takie przypadki na YouTubie.
Co?
No i w ogóle co? Zapraszam na Instagrama w ogóle, Kendama Poland i tam właśnie macie w ich opisie stronkę, gdzie możecie zamówić. Ja na niej zamówiłem i naprawdę dostawa jest szybka, bo chyba 3 dni, 4 dni. Jak na ten czas oczywiście, który mamy. No i chyba tyle, więc co? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Czekajcie na następny odcinek, wpadajcie na Instagrama, bo będzie Q&A do odcinka. No i co? Kendama i żegnam się z wami. Pa, pa!